Siemano Roblox, świry, z tej strony Szaku, w dzisiejszym odcinku zagram sobie najlepszą klasą, jaka kiedykolwiek istniała i do tej pory istnieje w tej grze, oczywiście według mnie. Jeśli się domyślacie, jaka jest to klasa, dajcie znać w komentarzu, a uwaga, jest to klasa zabójcy, czyli asasina. Według mnie można tą klasą pobić swój rekord w 99 dniach, także my oczywiście dzisiaj sobie spróbujemy to zrobić, ale oczywiście nie mam jej do kupienia, także sobie przerolujmy, może uwaga, dostaniemy ją. Niestety nie dostaliśmy, 15 diamentów, dalej nie dostaliśmy, 20 diamentów, dalej nie dostaliśmy, co to ma być? Kolejny, o, dobra, uwaga, i możemy ją kupić za 500 diamentów, także widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale, a ja kupuję tą postać i sprawdźmy, czy uda mi się pobić mój rekord. A więc dobra, w ogóle jest to moja pierwsza gra tak drogą klasą, bo to jest w ogóle pierwsza klasa tak droga, jaką kupiłem, także oczywiście zaczynamy od węgielka standardowo, no niestety ta gra zawsze musi się w ten sam sposób zaczynać. Kopiemy drewienko, dorzucamy do ogniska i lecimy po pierwsze dziecko, oby tylko mapa na to pozwoliła. A więc wrzucamy i proszę, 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 budynek z krzesłami, budynek z krzesłami, czy ja go widzę? No nie widzę i to mnie przeraża, ale widzę za to zimę i to też mnie przeraża, ponieważ nie lubię zimowego biomu, ale będzie trzeba to w tym odcinku niestety przełamać i tam pójść. Ej, bardzo daleko, za daleko, wydaje mi się, że niestety nie starczy nam tej mapy. Uwaga, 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 starczy, starczy mapa, starczy mapa, także tylko niech wilki się zrespią, bo ich oczywiście nie ma. Dobra, zrespiły się, pięknie, pięknie, pięknie. Lejemy je, pyk, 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 ale ta katana jest mega mocna. Dobra, bierzemy sobie kluczyk, halo, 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 kluczyk i ratujemy, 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 ratujemy dzieciaka, dawaj, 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 dawaj. Ej, najlepiej wiecie co, o, jest dziecko, jest dziecko, jest dziecko, jest skrzynka, super. Idealnie na styk, border mapy pozwoli nam uratowanie tego. Daj sakwę, daj sakwę, daj sakwę, daj sakwę. Jest sakwa. Dobra, to jest ten run, widzę, to jest ten run. Idziemy, zbieramy od razu węgielek, żeby rozpalić kolejny poziom. Zbierzmy sobie też trochę jedzenia, żebyśmy mieli. Dobra, jest budynek z krzesłami, jest budynek z krzesłami. Wszystko się bardzo dobrze składa. Ogień bazowy zaraz padnie. Czy ja tu wejdę? Ja tam nie wejdę, ja tam nie wejdę, chyba że od tyłu. Też nie wejdę, zabrakło. Dobra, trzeba dopalić ogień. Bierzemy węgielek. Dobra, tu jest drugi budynek z krzesłami. Ej, dobra, to jest to, to jest to. Tutaj na szczęście wejdziemy. Węgielek, o tak zróbmy, wrzućmy śrubkę, weźmy sobie te krzesełka, cyk, cyk. Wiem, że ogień gaśnie, ja to wszystko bardzo dobrze rozumiem, naprawdę, ja to rozumiem, ale nic nie zrobię, nie przyspieszę tego. Weźmy sobie, o, śrubki, śrubki też będą potrzebne i lecimy do bazy. Wszystko dajemy do craftingu, wszystko do craftingu. Jeszcze dziecka w ogóle nie odłożyłem. Odłóżmy dziecko, pyk, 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 pyk. Dopalmy sobie ognisko, weźmy sobie też rzeczy, upieczmy. Dobra, jest kolejny poziom, jest kolejny poziom, jest kolejny poziom. Czy mogę coś skraftować? Nie mogę, ale idziemy do tego do domku po kolejne krzesła. Bierzemy drewno, bierzemy śrubki, craftujemy dwa łóżka i lecimy po drugie dziecko. Ej, to jest mega dobry run. Jest oczywiście i noc, nie może być za pięknie. Bierzemy raz, dwa, trzy, śrub. Dobra, tutaj jest tego bardzo dużo, tu jest tego bardzo dużo. Czy tu będzie wilk? Tak, tu jest wilk, ale mamy katanę, tak że my się w ogóle go nie boimy. Tutaj no za bardzo nic nie ma. Jest węgiel, cyk. Paliwo nie, niestety paliwa nie będzie, także szukamy dalej węgla. No niestety na wieży strażniczej nie ma węgla, jest jedna blacha, tylko jeden item był. Ej, zazwyczaj są dwa itemy na tej wieży strażniczej, ale no niestety. Mogłem tu sobie wziąć latarkę, nie pomyślałem, ale sobie poradzimy bez niej, także wszystko dorzucamy do craftingu, craftujemy dwa łóżka. Pyk, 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 pyk. Jeszcze dwie rzeczy. Dobra, czy dwa łóżka w ogóle nam starczy na dwa łóżka? Nie, nie starczy nam na dwa łóżka, zabraknie nam ile? Nie, starczy, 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 wszystko jest idealnie. Dobra, bierzemy Kolejne łóżko, czy nam starczy na tarczę słoneczną? Nie, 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 no już bez przesady, tak? Bez przesady. Dobra, dorzućmy sobie tak, zjedzmy sobie coś. Mamy czas, znaczy czasu w sumie nie mamy, ale na spokojnie, nie ma co się spieszyć. Dobra, jest dzień, ja zbieram węgiel, musimy rozpalić ognisko na jeszcze jeden poziom do przodu, żeby dostać się do kolejnego dziecka. Mam nadzieję, że to nam się uda w miarę szybko zrobić. Czy ja dobrze widzę, czy to jest kolejny budynek z krzesłami? Błagam, powiedz, że tak, powiedz, że tak, proszę, proszę cię, proszę cię. Tu ich nie ma, ale będą w tamtym pokoju. Tutaj mam węgielek, cyk. Są i krzesełka, dobrze, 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 dziękuję, dziękuję. Trzy krzesła, radyjko, blaszka, także wracamy do bazy. Dobra, bierzemy ostatni węgiel i lecimy. Wiecie co, ja bym wszystko wrzucił do ogniska. Te krzesła tak samo, czemu by nie? I czy to był dobry pomysł? Wydaje mi się, że to w ogóle nie był dobry pomysł, ale weź skrapy wrzućmy. Skraftujmy nasze podstawowe rzeczy, takie jak mapa, kompas oraz słoneczna tarcza. Stawiamy cyk, cyk i gdzie jest kolejne dziecko? Gdzie jest kolejne dziecko? Dawaj, dawaj, do rana musimy to ogarnąć. Nie ma w ogóle opcji, że nie. Do przodu 700 metrów, także sobie skopmy jeszcze drewienko, dorzućmy tutaj i powinno nam raczej wystarczyć. Dobra, uwaga, czy to wystarczy? Tak, wystarczyło i lecimy po kolejne dziecko. Jak widać, nam dziecko pokazuje. Czy się załapiemy? Oby, oby nam załapało. Teraz pierwszy raz idę na wielki alfa i się w ogóle ich nie boję z uwagi na to, że mam kunaj i tymi kunajami sobie powinniśmy z nimi poradzić bez problemu. Niedobrze, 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 niedobrze. Czy one są za borderem? Nie powinny, nie powinny, no bez przesady, tak? Proszę was, proszę was. Dobra, dobra, ten pada, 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 kolejny pada. Dobra, pięknie, ale to idzie, ale to idzie, ale to idzie, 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 idzie. Dobra, ty też padasz, no i widzicie? Tak się powinno właśnie zabijać wilki. Właśnie ta klasa jest najlepsza do ratowania tych dzieci. Z niedźwiedziami zrobimy tak samo. Dobra, otwieramy skrzynię, lecimy odnieść te dziecko, mamy jeszcze 30 sekund do nocy. Może uda nam się rozpalić na kolejny level ognisko, oby. Dobra, ta kwasakwa nam jest niepotrzebna. Także po drodze nazbierajmy jeszcze cokolwiek, co tylko się da. Jedzonko też się przyda. Weźmy skórę, nie wiem po co skórę, ale bo i tak nie będziemy handlowali z handlarzem raczej. Ale zbierajmy, zbierajmy itemy. Dobra, węgielek, oponka, oponkę daj, oponkę daj, sprzedadzą jak najbardziej. No i tyle będzie niestety z węgla. Kurde, przydałaby się kopalnia węgla. Kopalnia węgla by oddała, uważam. Dobra, jesteśmy, wszystko wrzucamy w crafting, wszystko, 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 wszystko co mamy. Dziecko uratowa... No wypuść te dziecko, wypuść te dziecko. Dobra, bierzemy mięsko, mięsko tutaj sobie dorzucamy. Dawaj, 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 upiecz, upiecz, zjedzmy, zjemy, jemy, jemy. Mam tylko jeden węgiel, jeden węgiel. No trochę brakuje, nie będę kłamał, jest problem. Dobra, jest zimowy biom, czy ja chcę tu wchodzić? Ja za bardzo go nie znam, ja sobie tak nie radzę. O, węgielek, bardzo miło. Miłe przywitanie, nie będę kłamał. Kurde, niech noc się skończy, 20 sekund noc się kończy, dobra. To zbierzmy tak, zaraz nas pewnie jeleń znienacka zaatakuje, drewienka też zbierzmy. Dobra, radyjko, radyjko. Dobra, tutaj mamy oponkę, bierzemy wszystko, da, wszyściutko. Wstaje nowy dzień i uwaga, już mamy dobry mnożnik, to będzie dobry mnożnik. Dobra, to są jakieś domki, także sobie wejdźmy, wejdźmy, czemu by nie, wejdźmy sobie, wejdźmy, wejdźmy do domku, tylko nie atakujcie mnie, one mnie zaatakują, prawda? Tak, one chyba dużo biją, także sobie zabijmy. O, dobra, leży, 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 będziemy teraz chodzili wolno, ale to nam w ogóle nie przeszkadza.
Wchodzimy, pyk, mamy krzesełka, pięknie. Za bardzo już też sobie miejsca nie mamy, ale możemy sobie wziąć tutaj do ręki i wracamy do bazy. Dobra, wszystko do craftingu, wszystko co mamy, dawaj, dawaj, dawaj. No skrapów jest mega dużo, wszystko jest mega dużo, tylko problem jest z węglem. Z uwagi, że to nie jest mapa lawowa, tylko zimowa. Czy możemy skraftować? Tak, możemy skraftować. Kolejne łóżko. Jak najbardziej robimy od razu kolejne łóżko. Nie ma co czasu marnować, skopmy sobie drewienko. Pierwsze drewienko, cyk. Kolejne drewno, cyk. Dobra, dorzucamy to, kraftujemy kolejne łóżko, już to będzie trzecie łóżeczko. Dobra, mamy to. Dawaj, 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 dawaj. Pyk, pyk, kraftowane, rozłożone. No i teraz to się zaczyna mnożnik. Sprawdźmy, gdzie jest kolejne dziecko. Od razu sobie to odhaczmy, żebyśmy mieli na mapie na kompasie. No raczej do niego nie dojdziemy, zwłaszcza, że te wilki już był problem. Tak, to jeszcze tam dalej, 900 metrów. Dobra, szukamy tego węgla, żeby to rozpalić. Czy wy widzicie to, co ja widzę? Domek z krzesłami, także podlećmy sobie do niego. Dobra, są krzesełka, bierzemy, bierzemy drewienko, tylko teraz nie wiem, czy to wrzucić lepiej do craftingu, czy lepiej ognisko dopalić. Kurde, no ciężka decyzja. I my tej nocy, może jak dobrze pójdzie, uratujemy, kurde, przed niedźwiedziami kolejne dziecko. Uwaga, jest węgiel, jest węgiel, do rączki węgiel, biegniemy, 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 to już będzie na pewno rozpalenie. Dobra, jesteśmy, dopalamy, jak wygląda sytuacja? Jak wygląda sytuacja z itemami, które posiadam? No dobra, no nie jest tego za dużo, jest węgiel i kanister, tak? Czy to coś daje? To za mało daje, to o wiele za mało daje. To sobie wrzucajmy do oczywiście naszego craftingu. Cyk, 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 cyk. Zjedzmy coś, bo jesteśmy głodni niestety. I te krzesła, nie, dobra, do craftingu rzucimy krzesła, idziemy szukać dalej węgla. Dobra, jest węgielek, bierzemy. Jest, dobra, udało się. Dobra, jest paliwo, jest paliwo, się rozkręca. Drugie paliwo, bardzo dobrze. No jest niestety dzień, jest kolejny dzień, ale dobrze, nie martwimy się tym, nie przejmujemy się, na spokojnie to zrobimy. Kolejny węgiel, pięknie. Tutaj blaszka weźmy i wejdźmy sobie do tego budynku, może tam coś ciekawego. Tak, jest paliwo, jest paliwo, wychodzimy od razu, nie ma co czasu marnować. Dopalamy nasze ognisko i lecimy po trzecie dziecko. Dobra, wszystko co mamy wrzucamy, proszę, oby starczyło. Starcz, no musisz wystarczyć. Dobra, starczyło, ideolo. Lecimy, lecimy po dziecko, dziecko jest pokazane, także lecimy, oby nam tylko wystarczyło borderu. Błagam, błagam. Jeszcze najgorsze jest to, że trzeba rozpalić ognisko na kolejny level i ja nie wiem, jak ja to zrobię. Ja mam wrażenie, że z mapy wszystko wyzbierałem, co się da. Oczywiście oprócz tego zimowego biomu, tak, który jest dla mnie mega koszmarem. On jest po lewej, tak, jest, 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 mamy, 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 mamy. Mamy też niestety wilka na plecach, ale jego sobie zabijmy, nawet dwa mamy, okej. Ja mówiłem, że kunaje trzeba oszczędzać, tak? To ładnie sobie poradziłem. Z oszczędnością. Dobra, niedźwiedź. Oj, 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 kurde, on mnie i tak dogania. Dobra, tamtego zaatakowaliśmy. 47 kunai nam zostało. Dobra, padaj, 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 pięknie. I tak się właśnie ratuje dziecko. To jest to, to jest ta prędkość, to jest ta klasa. Lecimy, dobra, już lepsza skrzynka, bierzemy je, pyk, pyk. Otwórzmy sobie, może coś fajnego nam poleci, nie wiem, zobaczmy. Widzowie, w tym czasie jak ja otwieram skrzyneczkę, możecie podbić mi odcinek, o co bym was bardzo prosił, bardzo mi to pomoże. Także dobra, mamy dziecko i wracamy do bazy. Tu sobie jeszcze po drodze pozbieramy jakiś węgiel, bo oczywiście trzeba na kolejny level już zbierać itemy. Szybko, szybko, szybko lećmy. Aha, dobra, oni są, my już jesteśmy. Dobra, nie zauważyłem, halo. Nie zauważyłem was, panowie, panowie, panowie. Pyk, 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 katanką to idzie raz, dwa. Dobra, wszystko wrzucamy tutaj, co mamy. Mamy trochę węgielka, mamy też paliwko, dorzućmy sobie tutaj. Pozbierajmy wszystko z ziemi, bo to bardzo źle wygląda, bardzo to źle wygląda. Tutaj, dawaj do tego, dobra, zjedzmy coś sobie.
I właśnie, wiem, że na ziemi się znajduje coś takiego jak forteca i do tej fortecy pójdziemy i tam zdobędziemy zaraz amulety, żeby zrobić kolejne łóżko. Dobra, trzecim dzieckiem się zajmujemy na koniec, także dobra, w tym czasie musimy je zaatakować rączką. Dawaj, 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 skraftujemy coś sobie, żeby lepiej nam się biegało, ale oczywiście nic nie poleciało, także musimy niestety tak. Dobra, ta baza pewnie będzie gdzieś daleko. Oho, oho, kurde, trader, jest ta forteca, idziemy, jest w miarę blisko. Jest naprawdę w miarę blisko. Jest i niedźwiedź, Jezu, jak ja nienawidzę tych niedźwiedzi, te niedźwiedzie są tak szybkie. Co ja nie, czego nie zabić dla bezpieczeństwa, nie. Pójdziemy sobie w kółko, szkoda kunai. Kunai się przydadzą teraz na tych przeciwników. Jezu, jest jeszcze burza, nie, niech jeszcze burza będzie, naprawdę będzie świetnie. Ale wiecie, kurde, ale on jest wielki. Dobra, wejdźmy sobie tutaj, ogrzejmy się, zbierzmy sobie i te maski. Nie, skrapów nie potrzebuję, ja i tak zbieram, no z przyzwyczajenia, przepraszam. Dobra, bierzemy to, tutaj mamy skrzynię i to wszystko. Naprawdę tu więcej nic nie ma. Liczyłem na jakąś, nie wiem, beczkę paliwa, cokolwiek. Idziemy. Jest i mamut, jest i mamut i są i kultyści. Także dobra, wchodzimy sobie tutaj. Patrzcie, i tu są nasze przekozackie nagrody. Także my sobie, o, zbierzmy paliwko i pomalutku będziemy tych kultystów otwierali. Pyk, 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 pyk. No dawaj, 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 wychodź, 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 wychodź. Boże, ile czasu! No stary! To ja nie wiem, ile ja to będę kopał. No w sumie mamy siekierę najgorszą, też trochę nie pomyślałem. Wiecie co? Może sobie, o, zjedzmy torcik i poszukajmy skrzynki. Może w skrzyni znajdziemy lepszą siekierę. Skrzynia lodowa, także sobie ją otwórzmy. Dobra, otworzyliśmy. Boże, ile mi to zajęło. Proszę, daj mi siekierę lepszą. Lepszą siekierę, tylko na tym zależy. Proszę, proszę, proszę. Ech, shurikeny i kunaje. Czy ja będę narzekał? No chyba nie powinienem narzekać, tak? Ale czy tych kunai my dostaliśmy dużo? Dosyć mało, ale mam za to shurikenów też spoką ilość. Ja nie będę mógł uciec. Jak ja zginę, to będzie przez tragedia. To taka tragedia. Dobra, uwaga, oni zaraz się wszyscy odmrożą. Dobra, udało się, udało się. Także zaczynamy. Niszczymy je w ten sposób. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Czemu one są takie szybkie? Bo ja jestem wolny, bo ja jestem wolny, ja jestem wolny, ja jestem wolny. Dobra, udało się. Udało się na styk, udało się na styk, już prawie umierałem, aż to po prostu przestałem mówić, bo myślałem, że zginę, ale nie zginąłem, nie zginąłem, nie zginąłem, nie zginąłem. Dobra, padaj, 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 ty sobie tam siedź, ty chodź tutaj, cię załatwimy, gościu. Dobra, mamy dużo życia, wszystko dobrze się składa, niszczymy to i wracamy do bazy. Ej, nie chcę nic mówić, ale już to chyba minutę to otwieram. Czy to w ogóle da się otworzyć? Halo, no da się na pewno to otworzyć, ale z tym kilofem, ale sobie najgorszy kilof wybrałem, jaki tylko mogłem. Dobra, naprawdę, ja mam to teraz jeszcze otwierać po kolei. Dobra, pierwszy amulet, drugi amulet, fragmenty lasu zostawimy. Jak będziemy mieli lepszą siekierę, to tu wrócimy. Zaraz jeszcze wilki pewnie przyjdą. Dobra, mamy to, mamy to, zjedzmy coś sobie. Pyk, idziemy tutaj do bazy obok. Ona już przyleciała, ona już przyleciała, ona już przyleciała. Nie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, uleczyłem się idealnie, idealnie w porę. Bandaż w rękę, bandaż w rękę, bandaż w rękę. Dobra, uleczyliśmy się, jest dobrze. Tu nie wejdzie. <laughs> Haha, i co teraz? Masz tu w łeb kunajem. Dobra, mamy jeszcze kunaje zimowe, mamy kunaje takie. Czekamy do dnia 50 sekund i lecimy stworzyć kolejne łóżko. O nie, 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 nie. Czemu ona je respi? Czemu ona je respi? Kurde, to jest tak przemyślane przecież. Czy jestem w stanie uciec do bazy? Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, żebym był w stanie uciec, ale wiecie co, ja chyba spróbuję. Chyba spróbujemy, chyba się podejmę tego challenge'u.
Dobra. Nie, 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 kolejny, kolejny. Nie będę jeszcze zaraz czym leczyć. 28 sekund, 26, 25. Dobra, wiecie co, ja biegnę, szkoda czasu. Biegniemy, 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 biegniemy. Błagam, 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 niech mi się to uda, niech mi się to uda, żeby niedźwiedzia tylko nie spotkać. Proszę cię, proszę cię, proszę cię, po co to kończyć? Bardzo... Dobra, jest mi zimno, jest mi zimno, jej nie ma. Wejdźmy tutaj, ogrzejmy się, ogrzejmy się, ogrzejmy się. Dobra, jest cieplutko. Nie, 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 wilk. Uciekamy, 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 uciekamy. To już jest normalny biom, także może uda nam się dobyć do bazy. Proszę, proszę i skraftujemy. Aha, no i sekunda, niestety, niestety to koniec. Baza była blisko. Jakbym trochę szybciej wyruszył, może by mi się udało skraftować kolejne łóżko. Dobra, to wszystko to wrzucamy. Kraftujemy lepszy crafting, pyk. Aha, i drewno, drewno, oczywiście i drewno. Weźmy te paliwo. Dobrze, że ognisko nam nie zgasło. Wszystko wrzucamy do craftingu. Czy mamy wystarczająco drewna? Wydaje mi się, że nie. Tu sobie dorzućmy wszystko. Na pewno możemy ulepszyć crafting i zabrakło nam 11 drewienka, 11 drewna. Dobra, zajmiemy się nimi. Ja będę chciał te drewno nazbierać od razu, jak pokonamy. Że już sobie zacznę to robić. Ja nie wiem, czemu ja mam dalej siekierę pierwszą. Przez to, że chyba się nie tradowałem z traderem, tak? Ło, jak się pojawił! Kurde, chłopie, żeś wyskoczył jak z kapusty. Ojej, nie chcę zginąć, nie chcę zginąć, nie chcę zginąć. Pamiętajmy, że kunaje też musimy sobie zostawić na niestety niedźwiedzie. Dobra, dobra, dobra. Strzelił. Dobra, kolejny strzał, jeszcze jeden strzał. Pyk, strzelcie znowu. Pyk, strzał znowu. Pyk, pyk. Leży. Kolejny, kolejny leży. I teraz tylko ci zostali, ci zostali. Ich zrobimy na kontrolu. Ich zrobimy na kontrolu. Wiem, że się da. Ich sobie zróbmy, żeby nie tracić za dużo życia. I tak oczywiście straciłem. Dobra, leżą, pięknie. Mamy oczywiście amulecik. Amulecik już nam się raczej nie przyda. Wrzućmy tutaj, wrzućmy ich tutaj. Dobra, i zbieramy te drewno. Mamy jeszcze 26 sekund. 11 drewna potrzebujemy. Wydaje mi się, że się wyrobię. 8 sekund, 5. Proszę, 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 proszę. Dobra, zbierzmy, zbierzmy. Jak się nie pomylę, to się uda. Jak się nie pomyliłem, to się uda. Szybko, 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 dawaj, dawaj, dawaj. No biegnij, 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 biegnij. Szybko wrzucaj, wrzucaj, wrzucaj. Craftuj, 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 craftuj. Dobra, uwaga, czy się udało, czy się udało. Proszę, zalicz mi. Zalicz 4 łóżka, zalicz 4 łóżka, błagam, błagam. Zaliczyło 3, 3. Ach, uważam, że powinienem to zaliczyć. Już jakby łóżko było postawione, także mogło, ale oczywiście gra musi być wredna i tego nie zrobiła. Dobra, potrzebujemy króliczą stopę, oczywiście dostaliśmy, także sobie... Dobra, siekiera, w końcu coś lepszego. Dajmy tutaj jedzonko. Przypominam, że jeszcze jedno dziecko trzeba uratować. Tu jest w ogóle kopalnia, nigdy w niej nie byłem. Czy ja mogę do niej wejść? Jest nietoperz. Co ja mam tu zrobić? Aha, nie, dobra, ja tu nie chcę, ja tu nie chcę być, ja tu nie chcę być, ja tu nie chcę być. Wszyscy nie wyjdą? Proszę, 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 nie, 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 nie chcę ginąć, nie chcę ginąć, nie chcę ginąć, nie chcę ginąć. Dobrze, oni są słabi, dobrze, oni są słabi. Dobra, padnij, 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 padnij. Ja chcę stąd wyjść, proszę, ja chcę stąd wyjść. O, no to szybki byłby run zakończony. Dobra, udało się uciec, także jest po drodze jagód. Zbierajmy węgielek. Tu będzie węgiel, nie ma tu węgielka, nie jest. Dobra, widzę, widzicie to, co ja widzę? Lepsza skrzynia, jest to czadowa skrzyneczka, otwieramy ją. Proszę, shotgun, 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 shotgun. Albo piła łańcuchowa, której nigdy nie miałem. Naprawdę, teraz dostałem piłę. Teraz, kiedy ona mi tak naprawdę nie jest w ogóle potrzebna. I na szczęście dobiegłem. Dobra, wszystko wrzucamy sobie do ogniska. Wszystko, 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 wszystko. No i trochę brakuje. To mam jeden fragment lasu. Czy możemy to ściąć piłą?
Oczywiście, że możemy. I czy to będzie szybciej niż zwykłą siekierą? Na pewno jest przyjemniej, bo nie trzeba klikać oczywiście w myszkę. No dawaj, tnij, tnij, tnij. O, dobra, ścięło, no i to jest drewno. Wiecie co? Ja w sumie w tym czasie, jak jest noc, nie mogę za bardzo wychodzić. Dopalmy sobie ognisko drewnem. Czemu by nie? Jak mamy teraz, kurde, to w sumie możemy. Możemy sobie na to pozwolić. Zbierzmy sobie też te pojedyncze, czemu by nie? Pyk. Dobra, zbieramy, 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 zbieramy. Mam małą sakwę, ale sobie zbierzemy na dwa razy tylko. Dorzucamy, dorzucamy. 15 starczy, starczy, styknij, styknij. No nie, no zabrakło jednego, proszę bardzo. Dobra, i od razu idziemy uratować to dziecko. Weźmy sobie królika jeszcze na jedzonko. Padaj, padaj. Mamy, mamy, mamy maksymalny poziom. Gdzie jest to jedzenie? Gdzie jest to jedzenie? Tu są te niedźwiedzie, tu są niedźwiedzie, widzimy je. Co? Pierwszego kunaja zimowego weźmy. Dobra, pada, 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 pada. Tych kunaj nam nie starczy, ale jeszcze w razie mu mamy karabin. Dobra, zadał nam trochę damage'a. Dobra, dostał kolejny. Dawaj, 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 padnij, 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 żeby nas tak nie uderzały, bo mi życia nie starczy. Dobra, ten też dostał. W głowę, wszystko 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 w głowę. Dobra, leży kolejny. Lecimy z kolejnym. Pyk, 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 pyk. Oj, zaraz się skończą, zaraz się skończą. Czy na niego wystarczy? Powinno, dobra, starczyło. A na kolejnego już nie będzie nam starczyć, także zmienimy sobie kolejne kunaje. Pyk. Też był tylko jeden. O nie, dobra, widzowie, mamy w takim razie problem. Jest awaria, Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Dobra, dostał, ładnie, dostał, ładnie, pada. Dobra, nie dostał, nie dostał, nie dostał. Ja dostałem, ja dostałem. Dobra, leży, pięknie. Ej, i został tak naprawdę teraz ostatni. Mamy bandaż, ja bym go użył, wiecie co, ja bym go użył. Lepiej dmuchać na zimne. Dobra, idealnie, wszystko się złożyło idealnie. Dobra, padaj, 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 padaj. Nie uda. I leży, pięknie, mamy kluczyk. Weźmy sobie kluczyk. W ogóle patrzcie, tu jest kiwi, jest to legendarne zwierzątko kiwi. Jestem głodny, jestem głodny, jestem głodny, jestem głodny. Wiecie co, zjemy sobie coś. Czemu by nie, możemy sobie na to pozwolić, życia trochę nam zostało. Dobra, otwieramy i ostatnie dziecko będzie uratowane. Mam 50 sekund, na spokojnie. Czy będzie czerwona skrzynia? Jest czerwona skrzynia! Chciałem przypomnieć, że przy wszystkie odcinki, jakie do tej pory nagrałem, ani razu przy ostatnim dziecku nie było tej skrzyni. Nie wiem czemu, nie wiem od czego to zależy, ale naprawdę to jest taki run, że możemy sobie chyba pozwolić na skipiarkę czasu. Mamy 3 albo 4 fragmenty lasu, 2 czekają na zimie, także my sobie oczywiście zaraz po to lecimy. Czy ja... O, no i teraz to idzie szybko, czemu ja tego szybciej nie dostałem? Dobra, bierzemy fragment, jeden, drugi, trzeci. I tak naprawdę teraz chyba jak wykonamy fortecę, będziemy mogli zrobić skipiarkę nocy, także wróćmy żywi do bazy, mamy 2 minuty na to, także się nie spieszmy, powoli. Wszystko wrzucamy do craftingu. Pyk, mamy skraftowany już całe jedno serce. Tu mamy jeszcze połóweczkę. Dobra, czy nam starczy, żeby zrobić na kolejny poziom? Nie, brakuje nam trochę drewna. Tu drewno leży, tu drewno leży. Gdzie to drewno było? Drewno jest mokre, ale to nam nie przeszkadza. Trzeba roda zrobić, trzeba roda na burzę zrobić, żeby burza nas nie napierdzielała w bazie. Zróbmy to, zróbmy to, bo to important. Dobra, cyk, gdzie jest cyk? Piorunochron mamy zrobiony. I dostałem, przecież położyłem go, halo! Czemu to nie czyta? Dobra, tworzymy lepszy stół i uwaga, na przyspieszacz czasu potrzebujemy 40 drewna i 40 skrapów. Dobra, po sobie to wszystko pozbieramy po drodze, my się tym nie przejmujemy. Przyłaś. A więc dobra, wchodzimy, let's go. Dawaj pierwszych oponentów. Kurde, czemu ich jest tak dużo? To jest normalne? Czy to jest normalne, że ich tak dużo jest? Wydaje mi się, że to nie jest normalne, ale okej, mamy amunicję, ale nie tej amunicji potrzebujemy, ja potrzebuję nieco innej. Się naładuje. Leży. I koniec, koniec, mamy to, widzowie, udało się. Zbieramy śrubki, śrubki się przydadzą, bierzemy amulety, jeden fragment lasu. Tu będzie drugi chyba fragment lasu, z tego co kojarzę. I chyba to nam wystarczy, albo zabraknie tego fragmentu, albo nam styka. Mamy pięknie, jest i shotgun.
Jest i shotgun, ale ja to szanuję, ale ja to szanuję. 25 sekund do dnia, także wydaje mi się, że możemy wyskoczyć i lecieć do bazy. Weźmy diamenty, trzeba odrobić straty za zakupioną postać. I wracamy. Let's go, let's go. Sobie wrzućmy to, wrzuć sobie amulety. I ten jeden ostatni fragment, z tego co kojarzę, zdobędziemy, tu gdzieś była taka wojskowa baza radarowa, także sobie do niej pójdźmy. Póki jest dzień, możemy się tam przejść. Dobra, znalazłem tę bazę radarową. Mamy to, mamy to, mamy to. Mamy też, kurde, shotguna, także powinniśmy sobie poradzić bez problemu z zabijaniem ich. Uwaga, uwaga. Pyk, pada, drugi pada i trzeci pada. Pięknie. Kolejny, wchodzimy jak do siebie, pyk. Wow, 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 ten nie padł od razu. Trzeba uważać, bo jest burza, żeby nie zginąć z głupiego powodu. Idziemy tutaj, idziemy tutaj. Jestem głodny, przecież dopiero co jadłem. No nie, myślę, że to będzie ta lepsza skrzynka i dostaniemy fragment lasu, ale chyba nie. No i dostaliśmy latarkę, ale weźmy ją sobie, bo w ogóle latareczki nie mamy. Jest bandaż, bandaż się jak najbardziej przyda. Jakieś jedzonko, czy ja dostanę jakieś jedzonko tutaj? Pewnie nie dostanę, ale możemy sobie, czemu by nie. Za 9 sekund jest noc. Czy ja umrę tej nocy? Zaraz się oczywiście dowiemy. Dobra, mamy bandaż. Jest mega dobra siekiera, a nie, bo ja mam... Aha, nie jest potrzebna. Wow, gdzie ona jest? Dobra, jest na dole. Jest na dole, na dole nam nic nie zrobi. Dobra, wiecie co, pójdziemy sobie teraz na drugą wieżę, może na drugiej wieży coś lepszego dostaniemy. Brakuje nam jednego fragmentu lasu. Ja wiem, że on się na pewno znajduje na zimie, ale nie wiem, czy ja w ogóle zdążę to zrobić końcem, kurde, całego czasu. Gigantyczny worek, bo tu już raczej nic nie będzie, także wiecie co, sobie uciekniemy. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Nie dzieje się dobrze, nie dzieje się dobrze. Możemy się w sumie uleczyć dla pewności, że przeżyjemy. Dobra, widzowie, jesteśmy, wrzucamy wszystko tutaj do naszego craftingu, wszystko co mamy wrzuć. Jak widzicie, tak blisko to ja naprawdę jeszcze nigdy nie byłem skraftowania przyspieszacza czasu, oczywiście grając samemu. Brakuje nam jednego fragmentu, mamy dzień i wiecie co? Ja mam shotguna, więc jak mam shotguna, idziemy po prostu teraz na biom zimowy, po ten fragment lasu i przyspieszymy chociaż naszą ostatnią albo dwie nocy, z tego co mi się wydaje, będziemy jeszcze mieli. O, tam jest, widzicie, jest taka jaskinia, tam był niedźwiedź. My tego niedźwiedzia z shotguna zabijemy, se raczej poradzimy. Oby, oby, oby tak było, oby tak było. Dobra, padaj, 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 no na co czekasz? Dobra, ten też musi zginąć, dobra. No, nie, co ja zrobiłem? Dobra, leży, pięknie, zjedzmy sobie coś. Zaraz zginę w ogóle, uleczmy się, było blisko, to było dupie. Co tu na dole się znajduje? Znajduje się ten lisek, jego możemy zabić. Chyba, nie, więcej lisków, więcej lisków, więcej lisków, więcej jest lisków. Nie wiedziałem, że ich jest więcej. Dobra, przeładujmy. Dobra, leży, leży kolejny i został ostatni. Tylko ja tam nie widziałem fragmentu lasu, nie widziałem tam fragmentu lasu. Dobra, jak widzicie, mam tu tą skrzynkę i tą skrzynię sobie otwórzmy, otwórzmy ją sobie, czemu by nie? Dawaj, może ona da, daj fragment lasu, błagam cię, daj fragment lasu, proszę cię. Ja cię o to proszę, tak mało brakuje. Nie no, kunaje zimowe, na co mi to teraz? Dobra, weźmy to sobie. Mamy nowy dzień, jest to 97 dzień i widzowie, z tego co mi się wydaje, jakby nie siedział tyle na zimie, to aktualnie teraz byśmy już skończyli nasz run, czyli by to było około 4 minuty szybciej. Także od tego głównego czasu odejmiemy sobie 4 minuty i zobaczymy, ile jestem jeszcze w stanie dociągnąć z moimi umiejętnościami. A więc dobra widzowie, za 10 sekund nastaje dzień i sprawdzimy, czy mi udało się pobić mój rekordowy czas. Także widzowie, jeśli wam się podobało, strzelcie łapeczkę w górę, stawcie subika na kanale Nie zapominajcie o podbiciu filmu, jeśli możecie, to to zróbcie. I uwaga, sekunda, 66 minut. I jesteśmy w stanie to przyspieszyć, uważam, w tym momencie z tą klasą do około 58. Także jeśli chcecie zobaczyć odcinek, kiedy schodzę poniżej godziny z moim rekordem przejścia 99 dni, dajcie znać w komentarzach, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siema!